Właśnie w tej chwili Wronek wysłał Olejnika do szpitala, bo właśnie w asyście medyków opuszcza Tauron Arenę. Jak się z tym czujesz? Że mu zrobiłeś trochę krzywdę.
No nie wiem, co powiedzieć, czy fajnie, czy nie fajnie. Może nie fajnie, że mu zrobiłem krzywdę. Fajnie, że wygrałem w pierwszej rundzie nokautem. Trochę mi go szkoda. No ale kurwa no, tak to miało wyglądać właśnie, nie? Nie mogę też być jakiś taki, no.
Słuchaj, co czuje osoba, która pierwszy raz wchodzi do walki, wychodzi zza sceny i widzi te 1000 czy ponad 1000 ludzi na sektorze skandujących twoje imię przy wejściu do pierwszej twojej walki?
Ja ci powiem, że to jest jakieś nie do opisania uczucie, nie? To jest...
Ugięły się nogi?
Nie, w sensie nie stresowałem się w ogóle. W ogóle miałem twardą głowę, patrzyłem przed siebie, szedłem przed siebie. W oktagonie, jak on we mnie wleciał, dopiero poczułem, że ja się biję, nie? Nie, jak był gong, to poczułem, że ja się biję, nie? Mówię, kurwa, że co tutaj chodzi, nie? A tak to light. Nie stresowałem się nic, cieszyłem się tym, że oni skandują moje imię, że mam takich oddanych właśnie widzów, że no BUNGEE, bo to są widzowie chłopaków przede wszystkim, ale że dopingowali mnie w tym wszystkim. No nie, no niesamowite uczucie, nie? No niesamowite uczucie, nie?
Nie opłacało mu się totalnie w ciebie wlecieć, co było widać po tej akcji. No bo co, wleciał, w zasadzie dostał szybką kontrę i już leżał i było bardzo blisko do kolejnego, jednego z najszybszych nokautów w historii Fame, nie?
No mocne to było, co? Kurwa, taka... W ogóle nie wiedziałem, że ja mogę tak mocno uderzyć, nie? Nie wiedziałem, nie? Jak ja zobaczyłem, że... O, bo to było po jednym ciosie, nie?
Chyba po jednym, no. Tak zszedłeś i takim overhandem go trafiłeś.
Ja pierdolę. To jest niesamowite dla mnie, nie?
Będzie ci się śniło po nocach chyba.
No chyba sobie będę to oglądał i <laughs> wie. No serio, serio, mocno, no nie wiem. Cieszę się, mega się cieszę, mega się cieszę. Czuję trochę, że gadam głupoty, tak z tego właśnie podniecenia.
No słuchaj, tyle endorfin, ty taki wyrzut jest pewnie szczęścia w środku, że to jest niedziwne.
No, ale jedyne, co śmiałem się do pani, która mnie sprawdzała po walce, czy nic mi nie jest, że bo uderzyła mnie w kolano przez przypadek. Mówię, że pani mi zrobiła chyba większą krzywdę niż Tomek, nie?
Dzięki, leć dalej.
Dzięki bardzo.